Chciałbym wznieść się bardzo wysoko, Panie. Ponad Twoje miasto, ponad świat. Chciałbym oczyścić mój wzrok i od Ciebie pożyczyć Twych oczu. Chciałbym oczyścić mój wzrok. Zobaczyłbym wtedy wszechświat, historię, tak jak je widzi Ojciec. Zobaczyłbym w tym przedziwnym przemienianiu się materii, w tym nieustannym wrzeniu życia Twoje wielkie ciało, które rodzi się pod tchnieniem ducha. Zobaczyłbym piękną, odwieczną ideę miłości Twego Ojca. Zobaczyłbym malca, który przychodzi na świat i starca, który umiera. Miłość i nienawiść, grzech i łaskę. I zrozumiałbym ze wzruszeniem, że przede mną roztacza się piękna idea miłości Twego Ojca. Upadłszy więc na kolana, podziwiałbym tajemnicę tego świata, która mimo rozlicznych i straszliwych wykolejeń grzechu jest nieustannym falowaniem miłości i miłosierdzia ku miłości wiecznej.
Chciałbym wznieść się bardzo wysoko, Panie, ponad moje miasto, ponad świat, ponad czas. Chciałbym oczyścić mój wzrok i od Ciebie pożyczyć Twe piękno. Chciałbym oczyścić mój wzrok. Jest noc. Modlę się do Ciebie, Panie, lecz Ty nie przychodzisz. Boję się głębi, po której nie umiem stąpać. Modlę się do Ciebie, Panie, lecz Ty wciąż nie przychodzisz. Moją modlitwą szarpie gwałtowny wiatr. Moja modlitwa poczyna burzyć się i pienić. Co mam robić? Co wybrać? Przyjdź do mnie, Panie, w porę szalejącego jeziora, w porę głębokości. Stąpaj po mojej spienionej modlitwie i odpowiedz. Nie pozostawiaj mnie samego. Wnętrze moje płonie, niepokoju wicher wtargnął w cichy dom. Płomień nagle zgasł, lęk sfrunął na skronie, anioł ciężkim skrzydłem strącił gwiezdną toń. Czy grzechem jest, co dobrem złem, czy Pieśń smuci cię, powiedz mi, dlaczegoś pokój wziął? Przecież chcę rozdzielać dobro rąk. Mam własny dom, mam rodzinę, dla nich jestem, dla nich żyję.
Nie dla nich nie, nie dla nich już, dla głodnych serc, zbłąkanych dusz, ubogi tłum czeka cię już, spójrz, spójrz. Jam konający, a ja biedny, popatrz na pokarm mój mizerny. Czy cię sumienie twe nie dręczy, gdy się przyglądasz mojej nędzy? A moje rany kto opatrzy? A moich żalów któż wysłucha? Gdzież pocieszenia mamy szukać?
Na Bożą miłość, na Jego rany, dość już dość, wystarczy. Czy moje serce tak uśpione, czy w skałę się zmieniło zimno, czy miłosierdzia Boży płomień we mnie zgasł? Kto się użali nad niedolą, któż Bożej gleby ma być solą? Panie mój, poślij mnie. Przerwij nędzy krąg, całego weź mnie dziś, bym Tobie służyć mógł. Nie złoto pusty blask, nie bogactw złudny czar, lecz me dłonie dwie Tobie dam. Daj, bym się w Tobie skrył, za sobą zamknął drzwi. Świat nie zawróci mnie. Twą miłość braciom nieść, Twym miłosierdzie być, tak chcę.
Nie złota pusty blask, nie bogactw złudny czar, lecz me dłonie dwie Tobie dam. Daj, bym się w Tobie skrył, za sobą zamknął drzwi. Świat nie zawróci mnie.
Twą miłość braciom nieść, Twym miłosierdziem być, tak chcę.
Bóg powołuje z miłości. Bóg powołał świętego Karola. Bóg powołał każdą z nas. Bóg w dalszym ciągu powołuje. Czy jednak zawsze zwycięża miłość?